Siemanko, lecimy dzisiaj na Wisłę, a że musimy się przebić na drugą stronę, to pokażemy nowo otwarty most Czerniakowski. Łączy on absolutnie nic z niczym, bo i tak, żeby na niego się dostać, musimy się przebić na drugą stronę ulicy. Wow! Powiedzieć, że ten most nie rozwiązuje żadnego problemu, to jakby powiedzieć nic, bo on rozwiązuje wszystkie, czyli żaden. Szczerzynka! Skręt w prawo. Pogównie. Most. Tak obficie uczęszczany, że nie ma na nim korków. Wow! Łączy absolutnie nic z niczym. Wow! Ale można przejechać na jeden, jedyny moment bulwaru, który nie jest zabudowany betonem. Wow! Powiecie, że marudzę, bo przecież browar floty lipińskiej taki szeroki, ale tam już nic nigdy nie będzie. Nigdy nie będzie, bo tam są strategiczne jakieś takie te wodociągowe tematy. Tam nigdy Wisła się nie przesunie w tamtą stronę, to jest koniec. Powiecie, a chuj, <laughs> kto bogatemu zabroni? Nie wiem jak wy, ja się nie czuję bogaty. Bardziej się czuję jak obywatel, który jest regularnie grabiony z podatków, z pieniędzy, które można by zainwestować po to, żeby wybudować taki bajzel. Na drugą stronę Wisły. I co nam to dało? A, absolutnie nic. <laughs> Beka.